Drodzy Państwo, nadal będziemy się obracali w latach międzywojennych. Nadal będą to piosenki Petersburskiego, ale teraz wystąpi przed Państwem obiecana na początku najmłodsza czasowo, jeżeli chodzi o czas ćwiczenia, grupa Teatru Movimento. A zatem Movimento trzydzieści plus składa się ono z czterech przemiłych pań, które dzielnie ćwiczą, bo ich największą ambicją jest danie wam, publiczności, radości, zadowolenia z życia, takim, takiego, jakim one same promienieją, bo zawsze na próbach jest dużo zabawy, dużo śmiechu i mam nadzieję, że dzisiaj no, także się do nas pięknie uśmiechną. Movimento trzydzieści plus zaśpiewa dla Państwa najpierw pytanie szczególnie do panów skierowane. Czy pan gra w zielone? Potem będą dwie piosenki o zdradzie i o tej miłości, no, o tym, co panowie nam robią. Panowie są bardzo, bardzo niedobrzy. Moje dziewczyny, zaśpiewajcie do nich ostro. Już e, same mi mówiłeś i już nigdy. Movimento trzydzieści plus.
Z wiosną, z majem, starym zwyczajem, znowu się dziećmi stajem. Listy czy trawki świeże, to wszystko nasze serca bierze. Od zieleni, roza jeleni, wszyscy są szału bliscy. Gdy dla dzień coś, to tu na wskroś do damy wali proś. Czy pani gra w zielone, czy nie? Czy wygrać ci sądzone, czy mnie? W tej miłej gierce jest stawką serce, ja z panią zagrać chcę. Czy zagra pan w zielone, czy nie? Kto wie, co nam sądzone, kto wie. Nie byle jaka gałązianka. Czy zagra pan w zielone, czy nie?
Zmieńcie role, stańcie na mole, bądźcie jak dzieci w szkole. Od słońca, od zieleni, szaleni wszyscy jak szaleni. Wiosna czyni dziwy i cuda, może i nam się uda. Popróbuj sam i tu, i tam, zwracając się do dam. Czy pani gra w zielone, czy nie? Czy wygrać ci sądzone, czy mnie? W tej miłej gierce jest stawką serce, ja z panią zagrać chcę. Czy zagra pan w zielone, czy nie? Kto wie, co nam sądzone, kto wie. Nie byle jaka to łobuziarka. Czy zagra pan w zielone, czy nie? Czemużem ci tak wierzyła, gdyś mnie omotał słowami? Żem ci jest na wszystko miła, że życie w dłoń moje kładł. A żeś wróżył mi, żeś serce zburzył mi, słowami zburzył mi świat. Sam mi mówiłeś, że w moich oczach szczęście gości. Sam mnie prosiłeś o jeden mały znak miłości. Dziś kwiatów mi nie przynosisz, ani o miłość nie prosisz. Ty sam mnie zabiłeś, ach, jakże cię przebaczyć mam?
Jedno wiem, że gdybyś wrócił i znowu rzekł mi to samo, gdybyś znów mi sen zakłócił i burzę rzucił w serce me, znów z tobą byłoby, znów uwierzyłoby, dla ciebie biłoby znów. Sam mnie kłamałeś, że w moich oczach szczęście płonie. Sam mnie błagałeś, bym na twą głowę kładła dłonie. Dlaczego dziś mnie kłamiesz? Dlaczego serce mi łamiesz? Wiem, że mnie kochałeś, ach, jakże cię przebaczyć mam? Patrzę na twoją fotografię, którą dziś wysłałeś mi, i wypowiedzieć nie potrafię męki tych ostatnich dni. Dziś przytulałam już wszystko, zapomniałam już wszystko, zrozumiałam i wiem. Już nigdy nie usłyszę kochanych twych słów. Już nigdy do mych ust nie przytulę cię znów. Na zawsze pozostaną dni smutku i mąk. Nie odbędzie pieszczotą mnie w rąk, biel twoich rąk już nigdy, już nigdy, jak okrutnie dwa słowa wybrzmią. Już nigdy nie zobaczę twych oczu za mgłą. Odszedłeś, jakże trudno pogodzić się z tym, że nie wrócisz ni nocą i dniem, myślą i snem już nigdy.
Czyż można samym żyć wspomnieniem, echem zapomnianych burz? Byłeś mi wszystkim, jesteś cieniem tego, co umarło już. Żegnaj, kochany mój, niezapomniany mój, sercem zaufany mój śnie. Już nigdy nie usłyszę, kochany, twych słów. Już nigdy do mych ust nie przytulę cię znów. Na zawsze pozostaną dni smutku i mąk. Nie oplecie pieszczotą mnie krąg, wiem twoich rąk już nigdy. Już nigdy, jak okrutnie dwa słowa te brzmią. Już nigdy nie zobaczę twych oczu za mgłą. Odszedłeś, jakże trudno pogodzić się z tym, że nie wrócisz mi nocą i dniem, myślą i snem już nigdy.
Dobrze,
Zwiącie role, starzy ramole, bądźcie jak dzieci w szkole. Od słońca, od zieleni, szalejmy wszyscy jak szaleni. Wiosna czyni dzieje cuda, może i nam się uda. Otupuj sam i tu, i tu, zwracając się do Czy pani gra w zielone, czy nie? Czy zapomniane, czy nie? W tej miłej gance Jest taką serce, ja z panem zagrać chcę. Czy zagra pan zielone, czy nie? To wiedzą, wiedzą dobre, to wie. Nie byle jaka gra taka. Czy zagra pan zielone, czy nie?
Zobaczcie Movimento, bądźcie Movimento, przychodźcie na nasze koncerty, bawcie się i cieszcie razem z nami. Ja obiecuję, że dziewczyny teraz już będą ciągle występować. Zatem do zobaczenia. Dziękujemy, że poświęciliście nam kawałek tego pięknego, majowego, wiosennego popołudnia. Zapraszamy znowu, jak zawsze, kochajcie muzykę, kochajcie nas, kochajcie Movimento. Do zobaczenia.